Cześć, dzień dobry. Dzisiaj miał być film zupełnie inny niż ten, bo dzisiaj miał być, czekajcie, coś jakiś tak przetrę. Jakiś taki poblask widzę. Dzisiaj miał być film, druga część tego filmu webasto. Z tej kamery, gdzie będę gadał i tak dalej. Ten film już od dawna jest wrzucony na YouTube'a. Był zaplanowany właśnie na dzisiaj, ale go schowałem, podmieniam go na ten film, który teraz będziecie oglądać, bo tak pisałem w poprzednim filmie. Jeżeli będzie dużo lajków i komentarzy, czyli będziecie aktywni, będziecie brać aktywny udział w, w rozbudowie tego kanału, wtedy ten film się pojawi. A w tej chwili film po prostu trafi do wybran- ludzi wybranych przeze mnie. Część widzów i tak dostaje dostęp wcześniej. A każdy, kto napisał komentarz pod tamtym filmem, dostanie dostęp do tego filmu, który miał być dziś właśnie, czyli do tej drugiej części. W tamten film dałem dlatego, żebyście zobaczyli, liczyłem na to, że inteligentni widzowie zobaczą, ile trzeba czasu poświęcić na to, żeby coś pokazywać do kamery i o tym gadać. Dlatego chciałem, żebyście widzieli to z drugiej strony, nie z momentu tej kamery, co nagrywam, tylko po prostu z boku. Zobaczyć, ile to trzeba, że jedną ręką trzymasz kamerę, drugą ręką trzeba operować i tak dalej. Liczyłem, że, że w ten sposób to potraktujecie. Potraktowaliście to inaczej. Czy to dobrze, czy źle? Nie wiem. Ale stwierdziłem, że tego filmu w takim razie nie upublicznię. Na razie, może kiedyś się pojawi. Tak jak mówię, w tej chwili dostaną do niego dostęp ludzie, co do tej pory napisali komentarze pod tym pierwszym filmem. I część ludzi, ci co nas kiedyś wsparli na zrzutce, też oczywiście dostaną. O, tu w tym momencie podziękowanie dla Macieja i dla Huberta za wsparcie. Wsparcie nas finansowo w celu rozbudowy sprzętu. Chłopaki wpłacili łącznie sto pięćdziesiąt złotych. Ja te sto pięćdziesiąt złotych pomnożyłem kilkukrotnie i zakupiłem MediaMod do GoPro, zakupiłem mikrofon dodatkowy do GoPro i zakupiłem mikrofony, mikrofony bezprzewodowe, które jeszcze do mnie nie dotarły. I zakupiłem jeszcze dodatkowe uchwyty do kamery, więc dostałem sto pięćdziesiąt złotych od ludzi dobrego serca, a wydałem kilkukrotnie więcej. Mm. Więc no, słaby ze mnie biznesmen w tej kwestii. Dobra, żeby nie gadać więcej. Filmy są, zaraz zresztą zobaczycie, filmy mam powrzucane już jakiś czas temu, do szóstego stycznia są filmy zaplanowane. Dwa filmy w tygodniu, poniedziałek i piątek o godzinie dwunastej siedemnaście. Do szóstego lutego te filmy są.
Co będzie dalej? Nie wiem, na tą chwilę mi się odechciewa to, że mnie YouTube banuje za brak monetyzacji, prawdopodobnie za brak monetyzacji, bo mi YouTube nie pisze żadnych ostrzeżeń ani nic, ale no tak jak obserwuję statystyki, to mm, zakopuje mnie YouTube w momencie jak płacę, jak płacę za wyświetlenia filmów i łapki pod filmami, no wtedy mnie algorytm łaskawie dopuszcza. A jeżeli tego nie robię, to mnie algorytm spycha, więc a monetyzacji nie chcę uruchamiać. Więc zobaczymy. Zaangażowania waszego też nie widzę, więc myślę, że kanał po prostu umrze śmiercią naturalną. Chociaż ja jestem człowiekiem słownym, więc etap budowy pokażę do końca, czyli te filmy po prostu później już będę nieregularnie to montował, jak będę mi się chciało, to je będę składał. I ja wtedy zobaczycie, a jak mi się nie będzie chciało, to po prostu później miesiąc, dwa, czy pół roku, czy kolejny rok nie będzie tych filmów. Taki jest scenariusz mniej optymistyczny dla was. Optymistyczny jest też taki, że dalej mogę tworzyć po te dwa filmy w tygodniu, pod warunkiem, że, że zobaczę chęć, was chęć zobaczę, czyli po prostu wasza aktywność. Wasza aktywność, bo jak wiecie, odpisywałem na wszystkie komentarze, pod ostatnimi filmami nie odpisuję w ogóle, nie czytam tych komentarzy i na nie nie odpisuję. Tak jak mi się nagłówek wyświetli, to tylko nagłówek komentarza czytam. Na razie nie wchodzę, nie odpisuję. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Dobra, teraz zobaczycie, teraz zobaczycie screen obrazu. Te filmy są zaplanowane do szóstego, właśnie tak jak mówiłem, lutego. Zobaczycie, że ten film, który miał być dzisiaj, też jest dodany dosyć dawno. I co? I wybrani dostaną w niedługim czasie. Może jak to oglądacie, to nie, nie, bo mam czas jeszcze inne rzeczy do ogarnięcia przy kamperze, więc myślę, że nie, nie, nie poświęcę na to czasu, bo to muszę zrobić listę mailingową dodatkową i tak dalej. No zobaczę. No nie wiem, ale w najbliższym czasie na pewno, na pewno wspierający nas na zrzutce dostaną dostęp do tego filmu, a jest ciekawy. Według mnie oczywiście, <laughs> bo jest pokazany cały ten proces po prostu okiem tej kamery, do której teraz mówię, czyli jest to z bliska, w pierwszym planie kręcone i jest moja, moje komentarze do tego. No, to co? Myślę, że tyle. Nie wiem, czy to będzie długi ten film, czy nie. Może coś jeszcze teraz wkleję jakiś tam z innego dnia, coś. Żeby nie było, że taki króciutki, to tam coś wam dołożę. No, a na screenach sobie teraz spokojnie możecie mm, obczaić, co i jak było. Czy nie było? No nie wiem. Ale do zobaczenia w następnych filmach. Albo nie do zobaczenia. Wszystko w waszych rękach. A, GoPro też mi zaczyna szwankować. Więc jak GoPro padnie, ja już drugiego nie kupię.
I to będzie na pewno wtedy, <laughs> myślę, definitywny koniec nagrywania w dobrej jakości, bo ja już więcej swoich pieniędzy naprawdę nie wydam. Wiem, że ostatnio to mówiłem i mówię, że dopiero jak coś zbiorę na zrzutce, to kupię, a widzicie, znowu zainwestowałem, a na zrzutkę się w żaden sposób to nie przekłada. I okej, no nie chcecie, nie ma obowiązku się ze mną dzielić pieniędzmi i spoko, no ale żeby było wszystko fair, jak wiecie, ja żadnych reklam sponsorowanych nie robię, nie monetyzuję, więc wszystko, co tu robię, robię ze środków własnych. Dlatego mi się już nie chce robić, bo to za, za drogie hobby wychodzi i wolę ten czas poświęcać na swoje prywatne różne rzeczy. Wolę posiedzieć z książką. Jakieś dziwne prześwietlenia widzę w tym monitorku. Na razie, cześć, <laughs> miłego oglądania dalej. No, patrzcie, uuu, nie ma kampera. Nie ma kamperosa. Dzisiaj siedemnastego stycznia. Stoimy tam, gdyż trzeba coś porobić. A co? Tico, Lincoln i kamperosik. Patrzcie, ile tam wody jest, nie wiem, nie wiem, czy to widzicie, ale dużo wody w tym hermetycznym światełku. Więc no, plus taki, że były tanie te lampy akurat, bo to chińskie gówna takie bez homologacji, to tak nie boli serce. Ale w przypadku tamtych droższych to się człowiek wkurza. A dzisiaj co? Spawamy tłumik. Jesteśmy w garażu. Działamy dzisiaj na kanale. Jak widzicie, krzywo wjechałem specjalnie, żeby tłumik mieć jak najbliżej. No niestety już bliżej nie mogę, bo tam Mariusz ma różne pierdoły postawione, poza tym zaraz tam jest ściana. Gdzie fajnie jest to, że koła mam daleko, więc mogę sobie tak fajnie wjechać.
Zamienię każdy oddech w niespokojny wiatr, by zabrał mnie z powrotem tam, gdzie masz swój świat. Poskładam wszystkie szepty w jeden ciepły krzyk, żeby znalazł cię aż tam, gdzie pochowałeś sny. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś Większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Nie pytaj mnie o jutro, to za tysiąc lat. Płyniemy białą łódką w niezbadany czas. Poskładam nasze szepty w jeden ciepły krzyk, by już nie uciekły nam, by wysuszyły łzy. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty.